Koniec moich pomysłów.
Co już?
Idę grać w Fortnite. Ładny? Chanel. Na dobry dzień. Biorę cię, to wiem, ty nie pozwolisz mi na sen.
Ładny. Masz czerwony.
Cweluch wpłacił sześć złotych. Niger, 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 cweluch, pedałek, Żydzi i nigerzy begazy, Hitler to był gość, ale ja go szanuję.
Piernikowe Essa for i Fortnite, Fortnite'owy Macio cię zapnie?
Chciałabym zagrać w Fortnite'a lepiej.
A myślisz, że Fortnite'owy Macio ci dzisiaj zapnie?
Judasza i zatrudnił tych apostołów, aby umrzeć na krzyżu, pojeb jebany.
To jest mój... Ej, kurwa, szanuj papieża, nie wysyłaj takich donate'ów. Sorry Twitch Administration. Kurwa, zaraz skończymy to, bo to serio jest jakieś niepojęte. Przepraszam administrację Twitcha. Papież, papież is good ziom.
Zrobić ci masaż tajski? Kładź się.
A to nie jest tak, że fiuta do, do dupki wkładasz?
No czekaj.
No ale zostaw, niech będzie...
Ale chciałam, żeby mieli widok na to, jak ci robię masaż.
Paweł dwa wpłacił sześć złotych. Nie słuchajcie tych farmazonów, oszukali świat, atencjusze jebane, całe życie się modliłem i dawałem na tacę, a gdy umarłem jedynie zobaczyłem to chuja w dupie, ten chuj przekupił Judasza i zatrudnił tych apostołów, aby umrzeć na krzyżu, pojeb jebany.
Ej, kurwa, szanuj papieża, nie wysyłaj takich donate'ów. Sorry. Na Fortnite.
Tomek Upidyn wpłacił sześć złotych. Właśnie przed chwilą dzwonił do mnie mój najlepszy przyjaciel Cristiano Ronaldo i powiedział, że jest chętny na wspólne wyjście na Orlik pograć w gałę ałauhauiłahaułą pstrze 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 g g g g g s s z s p k c g k c Leszek dwanaście.
Jak Ronaldi to nam gałę to może widzom robić tu. Nie chcemy z nim grać w piłkę. My chcemy z killerem M V P.
Ci wyszły? Nie no, ten sort będzie dobry.
Męska ręka. Mówi ci to coś? Pa.
Nie.
No to patrz. Wiesz co to jest? Chilijskie oko stream snajperów. A to jakiego dymam.
To jest tajskie oczko.
I tutaj proszę bardzo, jakiś śmierdziel pierdolony do nas ładuje. Jeszcze nie widzę skąd. Ale cię kurwo zaraz dojadę. I leci do mnie młotem. No i to był błąd, bambiczku malutki pierdolony.
Kurwo pierdolona, zaszczana dziwko! Szczam ci do mordy! No, your mother kurwa is bitch, yeah, yeah! Wafluj się kurwo. No i teraz ten mnie od pleców zabił, a nie, wiesz, no nie widziałem go, zdarza się, tak? I mówię mu, ty kurwo pierdolona naleśniko głowy śmieciu, jebany, pierdolę cię, pierdolę cię. Musisz, wiesz, cały czas im dogryzać. Wtedy...
Rozumiem sens tej gry.
<laughs> Rozumiesz to?
Dobrze.
Chcesz zagrać jeszcze jednego?
Było na tyle. Ej, jutro sobie pogramy.
No ale zobaczymy, czy coś się nauczyłaś.
Na pewno się nauczyłam. Dziękuję.
Trzymaj się, trzy dyszki chociaż, bliczka.
Dobrze, wynagrodzę.
Jutro to ja spierdalam na Bahamas. Kurwa. Kurwa.
Piąteczką na chwała,
Kurwa. Jadę do Hondurasu!
chwała na wysokości.
Jadę do Hondurasu!
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Weź zobacz, co się da z tego zrobić.